To, co się wyprawia w partii Hołowni, to już nawet śmieszne nie jest. I problem polega na tym, że żyjemy w niezwykle trudnych czasach, a ci ludzie zajmują się sobą. I dwie niepoważne osoby walczą o władzę, a trzecia niepoważna osoba wraca, odchodzi, wraca i odchodzi. A więc, szanowni państwo z P L dwadzieścia pięćdziesiąt, po prostu się rozwiążcie i dajcie nam już święty spokój. Szanowni państwo, chciałem was przeprosić, tak, bo ja tutaj komentuję wydarzenia związane z Davos, mm, odnoszę się do jakiegoś tam Trumpa, Macrona, mm, jakieś tam nieistotne sprawy, jakiś tam Mercosur, nie wiadomo co. A przecież w Polsce wydarzyła się rzecz, no można powiedzieć, niezwykła, tak? Rzecz, która wymaga w analizy wszystkich mediów, i tych małych, i tych dużych, i tych lokalnych, i tych narodowych, i tych wszystkich. No bo przecież, szanowni państwo, okazało się, że już, tak, już dogadali się w partii Hołowni i już wiemy, że nie będzie dwóch przewodniczących, ani stu przewodniczących, tylko będzie jedna przewodnicząca, tak, już wiemy. Wiemy też, że Szymon Hołownia nie będzie kolejnym przewodniczącym swojej partii, że odchodzi ze swojej partii tak na zawsze, tak. Dowiedzieliśmy się, że partia Szymona Hołowni nie chce Szymona Hołowni i dowiedzieliśmy się, że dojdzie do bardzo, bardzo emocjonującego pojedynku. No i być może będzie to jeszcze bardziej emocjonujący pojedynek polityczny niż ten, który miał miejsce w roku sześćdziesiątym dwudziestego wieku pomiędzy Johnem Kennedy a Richardem Nixonem, a więc zderzą się, można powiedzieć, dwie osobistości polskiej polityki, dwa giganty tej polityki, pani ministra, szanowni państwo, Paulina Hennig-Kloska kontra pani ministra Pełczyńska-Nałęcz, tak? No i wiemy też, że jedna z tych niezwykłych osobistości wygra drugą turę, czyli właściwie tą drugą turę drugiej tury, no chyba że okaże się, że znowu Putin napadnie na wybory wewnętrzne w partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i będzie trzeba zrobić trzeci raz drugą turę, no i wtedy wszystko będzie już otwarte, wszystko się będzie mogło wydarzyć, ale no takież emocjonujące wydarzenie przed nami, szanowni państwo, no bo od tego, co wydarzy się yy, tego dnia, właściwie nie wiemy którego, bo wiemy, że ta druga tura odbędzie się niedługo, no to zależy, można powiedzieć, wszystko. No cóż, tak, oczywiście żartuję, ale to jest taki śmiech przez łzy, łzy, szanowni państwo, bo no, dzieją się na świecie rzeczy niezwykle skomplikowane. Stary świat, stary porządek upada.
I to wszystko dotyczy Polski bezpośrednio. No, to jest tak, że obecnie trwa walka o Polskę, o to, gdzie będzie Polska. Ta walka toczy się również w Polsce, bo mamy z jednej strony, strony Nawrockiego, który reprezentuje Trumpa i który właściwie wykonuje jego polecenia, reprezentuje jego interesy i dąży do tego na polecenie Trumpa, aby obalić polski rząd, no bo ten rząd jest rządem proeuropejskim i to się Trumpowi nie podoba, bo on chce Unię Europejską rozwalać od środka. I to też nie bez powodu, jak przekonaliśmy się, Unia Europejska, wbrew temu, co niektórzy twierdzą, jednak coś znaczy, skoro Trump musiał się, być może chwilowo, ale jednak cofnąć w sprawie Grenlandii, ponieważ bał się wojny celnej, bał się konfrontacji otwartej z Unią Europejską, musiał się cofnąć, tak? Okej, nie na zawsze, ale jednak się cofnął i to jednak znaczy, że Unia Europejska dla niego jest kłopotem i chce ją rozwalić. Ma od tego Nawrockiego, ma od tego Orbana, ma od tego Babisza, Fico i chce mieć od tego również polski rząd. Na razie tego nie ma. Toczy się walka tak naprawdę na wschodzie, nie wiemy, co będzie z Ukrainą, nie wiemy, co się wydarzy, czy NATO przetrwa. Wiemy, że jakaś zmiana w Unii Europejskiej nastąpi, ponieważ ta sytuacja powoduje, że Unia Europejska się musi integrować bardziej ym, i tworzyć wzajemne mechanizmy obronne, tak? Yy, tworzyć wspólny, yy, jeszcze bardziej zintegrowany rynek gospodarczy, yy, po prostu się integrować. Wiemy, że Unia Europejska będzie musiała szukać partnerów yy, na świecie poza Stanami, a więc yy, okej, Europarlament zawiesił yy, na czas jakiś yy, wejście w życie umowy z Mercosurem, ponieważ odesłał tą umowę do T S U E, co nie znaczy, że dyskusja o współpracy Unia Europejska-Mercosur się zakończyła. Mm, absolutnie nie. Mm, do tej dyskusji wrócimy już za chwilę. Mm, za chwilę również umowa Unia Europejska-Indie i to wszystko zmieni tak naprawdę Unię Europejską. Co więcej, yy, Zachód się będzie integrował, Unia Europejska Zachodnia się będzie integrowała i teraz pytanie jest dla Polski, czy Polska do tego yy, pociągu wejdzie, czy do niego nie wejdzie. Jak nie wejdzie, zostanie na peronie, być może na zawsze i wtedy zostanie kolejny pociąg, to jest pociąg Wschód. Do tego pociągu chce wprowadzić Polskę Trump i ma do tego Nawrockiego. No i w tej sytuacji, gdzie mamy walkę wewnętrzną o Polskę, gdzie wiadomo, że od przetrwania tej koalicji, od przetrwania tego rządu zależy to, czy Polska będzie w Europie, czy nie będzie w Europie. Mamy Nawrockiego, który razem z Trumpem chcą ten rząd obalić i przede wszystkim mamy Nawrockiego, który reprezentuje taki oto model, żeby Polska weszła do wschodniej strefy wpływu, czyli rosyjskiej, z możliwością dla Amerykanów robienia w Polsce interesów, bo taki jest pomysł Trumpa na Polskę i Nawrocki go realizuje. Chcący, niechcący robi to, bo, bo nie ma wyboru, tak jest rzeczą Trumpa, jest jego inwestycją. I w tej sytuacji mamy partię, która jest częścią rządu, mamy partię, która jest częścią w większości parlamentarnej i wiadomo, że bez tej, tej partii większość upadnie, tak, i być może również upadnie rząd.
I ta partia i jej politycy tego nie rozumieją, tylko zajmują się sobą, tak? Zajmują się tym, kto tam jest ważniejszy, kto powinien być szefem, kto powinien być wiceszefem, znaczy to jest patologia. Nie? No i to jakby to pokazuje, jak bardzo ci ludzie są albo nieświadomi sytuacji, albo w Polskę mają w dalekim poważaniu. Szymon Hołownia już pokazał, gdzie ma Polskę, tak? Zajął się sobą, najpierw postawił na siebie w wyborach prezydenckich, przyczynił się do, do przegranej Trzaskowskiego i do wygranej, domniemanej zresztą, bo my nawet nie znamy <laughs> wyniku wyborów prezydenckich w Polsce, do tegośmy się doprowadzili, Nawrockiego. Miał szansę zablokować dojście do władzy Nawrockiego, mógł to zrobić jako marszałek Sejmu, nie zrobił tego, nie miał na tyle odwagi. Co więcej, dogadał się z PiSem, tak? I razem z PiSem chciał obalić ten rząd, do którego należy, po to, żeby utrzymać stanowisko marszałka do końca kadencji, bo o to mu chodziło. Chodziło mu tylko o niego. Potem już był zwolennikiem wyjścia z tej koalicji, bo uznał, że dla jego partii ta koalicja się nie opłaca, tak by nie rozumiał, o co to, to, toczy się gra. No i okazało się, że cała Polska szukała pracy dla Hołowni. Nikt Hołowni nie chciał, ani w O N Z-cie, ani, w, ani we Francji, bo miał być ambasadorem polskim we Francji, to, to też mu nie, nie wypaliło. No i do tego stopnia Hołownia właściwie stracił, że tak się wyrażę, w popularność, że nawet jego partia już go nie chce, bo chciał do swojej partii wrócić i jego partia go odrzuciła, bo okazało się, że jednak wbrew wsparciu Kosiniaka-Kamysza nie udało mu się przejąć sterów ponownie swojej partii, tak, w której zresztą jego nazwisko jest w nazwie. I okej, i to jest wszystko smutne i, i żałosne, ja się zgadzam, tylko że kogo, co to kogo obchodzi? Znaczy, znaczy w, w obecnej sytuacji naprawdę jest ważna współpraca, jest ważna y, integracja y, tego rządu, jest ważny wspólny głos, y, jest ważne wspólne działanie, a nie robienie cyrków o to, kto będzie szefem właściwie czego, nieistniejącej już partii. Bo prawda jest taka, że partii Hołowni już nie ma, ta partia gdzieś tam szoruje po dnie w sondażach, no i mamy dwóch polityków, czy dwie polityczki, dwie ministry, panią Hennig-Kloskę i panią Pełczyńską-Nałęcz, które reprezentują sobą mniej więcej tyle co Hołownia, czyli nic, które walczą o władzę, tak? I to jest jakby wielki temat tygodnia, co będzie z tą partią. A więc to najlepiej byłoby dla wszystkich, żeby ta partia się po prostu rozwiązała, żeby ci posłowie przeszli część do P S L u, część do Koalicji Obywatelskiej, po prostu, no bo tą partię już chyba nic dobrego nie czeka. Zresztą wątpię, żeby ci posłowie myśleli o jakichś, jakichś tam listach w przyszłych wyborach, no bo jakoś nie widzę ani pani ministry Hennig-Kloskiej, ani pani ministry Pełczyńskiej-Nałęcz prowadzącej niczym y, Piłsudski, tak, y, swoje wojska, tą partię do zwycięstwa, czy do w ogóle do przekroczenia progu wyborczego. Tak więc zamiast zajmować się wyborami w tej partii, które już nie mają żadnego sensu, może ci ludzie po prostu zajęliby się poszukiwaniem sobie jakiegoś miejsca na innych listach. To jest jedyne, co im pozostało. Natomiast no, To, co dzieje się w tej partii, pokazuje takie największe dziadostwo polskiej polityki. To pokazuje ludzi, którzy naprawdę się nie interesują krajem, tylko się interesują sobą, swoimi jakimiś drobnymi sprawkami, jakimiś swoimi tam potyczkami i nie rozumieją czasów, w których żyją, tak? Naprawdę, czasy są bardzo trudne. Toczy się walka o przyszłość Europy, o przyszłość Polski i to może ja tam się nie znam, ale moim zdaniem Polska, Europa jest ważniejsza od tego, czy szefem y, partii Hołowni będzie y, pani ministra Pełczyńska-Nałęcz, czy pani ministra Hennig-Kloska, tak? Znaczy, no nie. A więc y, ci ludzie powinni rozumieć, że w tej sytuacji takie sprawa się załatwia po cichu. Y, chcieli robić wybory, niech sobie zrobią te wybory. Każdy też polityk, który ma to doświadczenia, rozumie, że partia to nie jest demokracja. Partia to jest narzędzie do, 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 do walki politycznej, instrument do wygrywania wyborów i on musi po prostu działać, ten instrument, tak? A więc w partiach zawsze rządzi jeden lider i taka walka o, o pietruszkę w partii, która ma dwa procent poparcia w sondażach, jest po prostu bez sensu. Natomiast zamiast wykazywać się odpowiedzialnością, ludzie wykazali się głupotą, bo przesyłali wszelkiego rodzaju swoją korespondencję do mediów i właściwie wszystkie swoje brudy prali na zewnątrz, publicznie, co jest po prostu chore, to jest skandal, tak? I Hołownia pokazał wielkie dziadostwo polskiej sceny politycznej, pokazał, co to znaczy nie mieć jaj, co to znaczy nie mieć honoru, co to znaczy myśleć tylko o sobie, stawiać tylko i wyłącznie na siebie. Pokazał, co to znaczy się nie nadawać na lidera, pokazał, co to znaczy nie być tak naprawdę osobą na miarę wyzwań swoich czasów, bo Hołownia dostał od historii szansę, tak, co dała mu szansę, żeby stać się wielkim Polakiem, tak, mógł być tym, który zablokuje dojście do władzy Nawrockiego, tak, co by zablokowało tą złą sytuację, w której Polska jest obecnie, bo mielibyśmy prezydenta, który byłby proeuropejski. Tego Polska potrzebuje. I to zależało od Hołowni. Nawet on mógł zostać tym prezydentem, jeśli dobrze by to rozegrał. Ale mimo tego, że miał taką szansę, on wolał tego nie robić, bo się wystraszył, no bo niby po co, tak? No i potem okazało się, że się pogniewał na swoich kolegów z koalicji, poszedł szukać szczęścia do PiSu, chociaż faktem jest, że jeśli Hołownia jest posłem, to tylko dlatego, bo wyborcy zagłosowali na jego partię po to, żeby dać większość Tuskowi. Takie są fakty. Hołownia o tym zapomniał. No i cóż, dzisiaj gdzie jest Hołownia, nie ma Hołowni. I nawet jego partia go nie chce. Tylko że co nas to obchodzi, tak? Naprawdę. Znaczy, co mnie obchodzi walka wewnętrzna dwóch pań, y, które wygryzły y, swojego szefa y, o partię, której już nie ma. Co mnie to w ogóle obchodzi, tak? Nic mnie to nie obchodzi, tak? Ja oczekiwałem od polityków odpowiedzialności w trudnych czasach. Ludzi, którzy biorą udział we władzy, w sprawowaniu władzy, żeby byli poważnymi ludźmi, tak? Jak się jest w opozycji, okej, niech się tam bawią, nie? Proszę bardzo. To, że się tam w PiSie gryzą, niech się gryzą, są w opozycji. To, że się kopią po kostkach w Konfederacji, się kopią po kostkach w Konfederacji. Ale jak jest się u władzy, to się bierze za państwo odpowiedzialność, tak? A ci ludzie tego nie chcą brać, nie chcą tego robić, wolą zajmować się sobą.
A więc naprawdę będzie lepiej dla Polski, dla wszystkich, jak po prostu jak ta partia zwyczajnie zniknie ze sceny politycznej. Niech się panie ministry bardziej o to, kto, kto z nich wygra te wybory, zatroszczą o to, czy Tusk im da miejsce na swoich listach, czy nie da. No bo jak, jak Tusk im nie da miejscówki na listach, no to sorry, ale pani ministra jedna z drugą wypadną z polityki i tak to się dla nich skończy. I po prostu niech się naprawdę zajmą czymś pożytecznym yy, i dadzą po prostu nam święty spokój, tak? Bo to jest żałosne, to jest przykre i przede wszystkim już nawet nie chcę mówić antypatriotyczne, bo nie wiem, czy ci ludzie rozumieją, co to jest patriotyzm, ale to po prostu no to, to jest szkodliwe dla Polski. Dzisiaj partia Hołowni po prostu Polsce szkodzi. Niestety trzeba ich znosić, bo są częścią koalicji rządzącej. Naprawdę i <laughs> nie zazdroszczę Tuskowi, bo ja bym z tymi paniami naprawdę nie mógł. No, Tusk musi, tak? Natomiast taka prośba moja, osoby, które ma Polskę w sercu, pani Hennig-Klosko, pani Pełczyńsko-Nałęcz, dajcie już spokój, tak, nie ośmieszajcie się, niech tam wygra w tej waszej partii kto chce. Je, jeśli macie cokolwiek w głowie, to poszukajcie sobie miejscówki na listach Tuska albo poszukajcie sobie jakiejś innej pracy gdzieś, ale jeśli chcecie brać udział w tym rządzie, to zrozumcie, że teraz toczy się walka o wszystko. Walka toczy się o to, gdzie Polska będzie, tak? I może warto to zrozumieć, bo jeśli tego nie rozumiecie, to dziękuję i do widzenia, tak? Dziękuję i do widzenia. A więc, szanowni Państwo, dziękuję za wysłuchanie tego nagrania. Bardzo proszę Państwa o wsparcie mojego kanału. Tych, którzy, którzy uważają, że są cokolwiek wart, bardzo proszę o lajkowanie, komentowanie moich filmów, o linkowanie, o udostępnianie linków do, do moich filmów, o przesyłanie moich linków swoim znajomych, a więc informowanie wszystkich o tym, że ten kanał istnieje. Bardzo proszę o wsparcie wszelakie, oprócz finansowego. Powtarzam raz jeszcze, pieniędzy nie zbieram, bo jest to kanał niezależny, niekomercyjny. Natomiast jestem Państwu wdzięczny za wszelką formę wsparcia, jaką możecie mi udzielić i o to wsparcie proszę. Linkujcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie przede wszystkim, hejtujcie, jeśli Wam to się podoba. A więc wspierajcie tak tylko, jak możecie. Za to jestem wdzięczny. Przypominam również o możliwość kontaktu ze mną na adres mail stefanik kropka zbigniew małpa lapost kropka net. Przypominam również o możliwość kontaktu na drugi adres, to jest zbyszek kropka stefanik małpa gmail kropka com. Można również ze mną się połączyć na portalach społecznościowych, to jest Messenger, Sygnał, Telegram, a więc WhatsApp również. Dziękuję Państwu za uwagę, za to, że jesteście ze mną. Zapraszam na moje kolejne filmy. Dziękuję za poświęcony czas. Prosząc raz, raz jeszcze o wsparcie, mówię Państwu do widzenia, do zobaczenia.